Sprzęt rehabilitacyjny i sprzęt ortopedyczny. Czasami trzeba go kupić, czasami wynająć. Jak to zrobić, by dotarł do Waszego domu?
Istnieją dwie formy możliwości uzyskania takiego sprzętu. W ramach zadań ustawowych P C P R może dofinansować zakup takiego sprzętu dla osoby, która wymaga rehabilitacji w warunkach domowych i jest to określone zaświadczeniem lekarskim. Wysokość dofinansowania do zakupu takiego sprzętu wynosi osiemdziesiąt procent jego wartości i w tym celu osoba musi złożyć wniosek i podpisać umowę. Drugą formą uzyskania sprzętu rehabilitacyjnego jest możliwość nieodpłatnego jego wypożyczenia. Powiatowe Centrum prowadzi wypożyczalnię, która ma na celu ograniczenie skutków niepełnosprawności osób, które wskutek nagłego zdarzenia losowego stały się niepełnosprawne fizycznie i potrzebują takiego sprzętu na krótki okres czasu. Wnioski zarówno o wypożyczenie sprzętu rehabilitacyjnego, jak i dofinansowanie można pobrać bezpośrednio ze strony internetowej lub uzyskać w siedzibie tutejszego urzędu.